Rozdział pierwszy. Człowiek, na którego nikt nie czekał. Padał deszcz. Drobny, uporczywy, jakby samo niebo nie mogło pogodzić się z tym, że w tym mieście znów zniszczono wiarę. Na ganku prywatnej kliniki stał mężczyzna. Jego ubranie było przemoczone, buty skrzypiały, a wzrok omijał oczy przechodzących ludzi. Twarz miał pokrytą siwizną, a ręce brudne. Żebrak. A jednak człowiek, który miał coś do powiedzenia. W środku kliniki, za szybą, siedział ojciec. Nie zauważył tego, który właśnie przekroczył próg. Jego wzrok był przyklejony do monitora. Tam karta medyczna córki. Diagnoza: paraliż kończyn dolnych po wypadku. Prognozy: żadnych zmian. Szanse: zero. Lekarze byli szczerzy. Nie pozostawili mu nadziei, zostawili tylko ciszę sal. Mężczyzna, który właśnie wszedł, nie wyglądał na uzdrowiciela. Jego kurtka była stara, dłonie spierzchnięte od zimna, a w oczach spokój, którego nie miał nikt w tym budynku. Przeszedł obok recepcji, obok ochroniarza, obok ostrzegawczych tabliczek i znalazł się na korytarzu, gdzie zatrzymują się ci, którzy nie mogą już nic zrobić. A potem przemówił. Głos był cichy, niemal szept, ale słowa niezapomniane. Proszę pana, mogę pomóc pańskiej córce znów chodzić. Bogaty mężczyzna podniósł głowę. Nie od razu zrozumiał, kto przed nim stoi. Najpierw gniew, potem pogarda, potem niezrozumienie. Ale żebrak nie cofnął się. Niczego nie prosił, nie błagał, nie naciskał. Po prostu patrzył, spokojnie, pewnie, jakby wiedział coś, czego inni nie wiedzieli. I właśnie to spojrzenie sprawiło, że milioner na chwilę zapomniał o logice, pieniądzach, medycynie. Wezwał ochronę, ale nie od razu. Najpierw zapytał, kim pan jest? Odpowiedź była jeszcze dziwniejsza niż samo pytanie. Jestem tym, którego nikt nie zaprasza. Ale przychodzę, gdy wszyscy inni rezygnują. Wyrzucili go. Spokojnie, bez awantur. Ale kamera przy wejściu zarejestrowała jego twarz. I coś na tym nagraniu sprawiło, że bogaty mężczyzna wracał do tej chwili jeszcze wiele razy. Tymczasem w sali, gdzie leżała dziewczynka, wydarzyło się coś, czego nie dało się uchwycić kamerami. Coś, co nie trafiło do raportów medycznych, ale zmieniło wszystko. Poprosiła, by zgasić światło. Po raz pierwszy od tygodnia. I powiedziała, że słyszała głos. Tato, ktoś tu był. Powiedział, że niedługo wstanę. Był dobry i bardzo spokojny. Ojciec nic nie odpowiedział. Ale tamtej nocy długo siedział w samochodzie, słuchając nagrania z kamery w holu. Słuchał i milczał.
Bo w oczach żebraka zobaczył coś, czego nie potrafił wyjaśnić. Wiedział, że to będzie początek. Początek czegoś, co zmieni nie tylko życie jego córki, ale i całe jego życie. Rozdział drugi. Cień, który pojawia się bez zaproszenia. Minął jeden dzień. Potem drugi. Wskazania medyczne się nie zmieniały, ale zachowanie dziewczynki tak. Już nie wpatrywała się w sufit, nie milczała, nie prosiła, by zostawić ją w spokoju. Jakby na coś czekała. Czasem się uśmiechała. Bez powodu, patrząc w róg sali, gdzie nikogo nie było. A ojciec? Ojciec już nie był tym samym człowiekiem, co wcześniej. Kiedyś kierował korporacją. Ludzie go słuchali, bali się go, cytowali. Ale w ostatnich dniach wieczorami wciąż oglądał nagranie z kamery, tę minutę, w której nieznany żebrak powiedział: mogę pomóc. Im bardziej się wpatrywał, tym mniej widział bezdomnego. A coraz wyraźniej oczy. Te oczy, które wiedziały. Trzeciej nocy nie wytrzymał. Wyjechał. Nie powiedział nic lekarzom, nic córce. Po prostu wsiadł do samochodu i ruszył, dokądkolwiek. Nie miał trasy, nie miał celu. Ale miał przeczucie, jeśli pojedzie, znajdzie. Jechał całą noc. Rano samochód zgasł przy starej kapliczce na skraju lasu. Nikogo. Wokół cisza. Tylko dzwon, pordzewiały, pęknięty, lekko kołysał się na wietrze, jakby wiedział, że ktoś przyjedzie. Wewnątrz było pusto, ale na ławce, jak prezent, leżała książka. Stara, nadpalona na brzegach, bez tytułu. Tylko pierwsza strona, z napisem: Tam, gdzie medycyna milknie, zaczyna mówić wiara. Mężczyzna usiadł. I pierwszy raz od wielu lat milczał nie ze zmęczenia, lecz dlatego, że jego serce zaczęło słyszeć. Znaleźli go po kilku godzinach, wolontariusze, którzy sprawdzali opuszczone świątynie. Jeden z nich go rozpoznał. Zaproponował pomoc. Ale bogaty mężczyzna tylko zapytał: czy widzieliście tu kogoś? Wolontariusz się zdziwił. W zeszłym tygodniu był tu staruszek. Przyniósł chleb, powiedział, że na kogoś czeka. Potem odszedł. Wiecie, kim był? Nikt nie wie. Ale po sobie zostawia spokój. I ciszę. Dziwną ciszę. Ojciec wrócił do kliniki późnym wieczorem. Córka spała. Ale w dłoniach trzymała gałązkę z tego samego drzewa, które rosło przy kapliczce. To mi przyniesiono, wyszeptała. Obudziłam się i leżała przy poduszce. Nikt nie wchodził do sali. Kamery nic nie pokazały. Ochrona milczała. Ale rano dziewczynka próbowała poruszyć palcami stóp. Lekarze powiedzieli, to odruch nerwowy.
A ojciec nie odpowiedział. Już nie patrzył na monitory. Teraz czekał. Nie na cud. Nie na wyjaśnienia. Na kolejne spotkanie z tym, którego nikt nie zaprasza. Ale który przychodzi. Rozdział trzeci. Zwrot, którego nie da się przewidzieć. Czwartego dnia lekarze zwołali konsylium. Rozmawiali o możliwych wyjaśnieniach ruchu palców, o rzadkich przypadkach aktywności neurologicznej, o stresie, który mógł wywołać reakcję. Ale żaden z nich nie potrafił odpowiedzieć na pytanie, dlaczego właśnie teraz. Ojciec nie słuchał. Siedział w kaplicy szpitalnej. Tej samej, do której nigdy wcześniej nie zaglądał. Przed nim ta sama księga. Pojawiła się tam bez wyjaśnień. Taka sama, jak w opuszczonej świątyni. Tylko tym razem z innym napisem. Szukać uzdrowienia, to uwierzyć, że ono już istnieje. W tym czasie do kliniki przyjechali dziennikarze. Ktoś z internetu dowiedział się o przypadku dziewczynki, która po 3 latach paraliżu poruszyła nogami. I o dziwnym bezdomnym, który zostawił tylko jedno zdanie. Wiadomości się rozchodziły. Jedni się śmiali, inni szukali racjonalnych wyjaśnień. A jeszcze inni zaczęli szukać samego żebraka. Nagranie z kamer trafiło do mediów społecznościowych. I nagle wiadomość. Ludzie z różnych miast pisali, że widzieli podobnego mężczyznę. Milczącego, z prostym spojrzeniem, który zostawiał po sobie tylko ciszę i zmiany. W każdym przypadku coś się wydarzało. Ktoś się godził po latach milczenia. Ktoś odnajdywał zaginionego krewnego. A ktoś po prostu zatrzymywał się na chwilę i uświadamiał sobie: wszystko, co ważne, już jest obok. Ale nigdy nie udało się go spotkać dwa razy. Tymczasem dziewczynka poprosiła o wodę. Nie przez rurkę. Nie pielęgniarkę. Wodę. W filiżance. I sama ją utrzymała. Potem poprosiła, by wywieźć ją na dziedziniec kliniki. Po prostu popatrzeć na drzewa. I kiedy wyjechała na wózku inwalidzkim, wszyscy wokół zamarli. W ciszy nagle powiedziała: Wiedziałam, że przyjdzie. Po prostu czekałam. Ale mówił: nigdy nie pytaj, kim byłem. Pytaj, kim jesteś ty. Te słowa przebiły się do wiadomości. Kim jesteś? Stało się pytaniem, które ludzie powtarzali w całym kraju. Nie jako zagadkę, ale jako impuls. Psycholodzy analizowali jej reakcję. Tłumaczyli to głębokim stresem, podświadomymi obrazami, fantazjami. Ale wszyscy zamilkli, kiedy dziewczynka po raz pierwszy wstała. Niepewnie, nie szybko, ale samodzielnie. Trzymała się poręczy. Krok po kroku.
I nikt nie był obok. Tylko ojciec, w cieniu drzwi. I ta sama księga, na oknie sali. Otwierając ją, zobaczył nowy napis. Cud to nie wtedy, gdy jesteś uzdrowiony, ale gdy zaczynasz iść, nawet nie wiedząc jak. Tej nocy szpital nie spał. Lekarze się spierali. Dziennikarze pisali nagłówki. Ale nikt nie zauważył, jak przy wyjściu pojawił się starszy mężczyzna. Ten sam. Nie wszedł. Po prostu stał. A gdy ojciec wyszedł, by podziękować, już go nie było. Została tylko serwetka ze słowami. Teraz to jej droga. Twoja właśnie się zaczyna. Rozdział 4. To, co nie mieści się w nauce. Gdy o przypadku dowiedzieli się lekarze ze stolicy, zaprosili dziewczynkę do Instytutu Naukowego, by zbadać fenomen, przeprowadzić analizy, sprawdzić, czy rzeczywiście wydarzył się cud, czy może to tylko zbieg okoliczności. Ojciec się zgodził, ale pod jednym warunkiem, by zawsze obok była ona, ta sama księga, która pojawiała się w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Noszono ją ze sobą jak symbol. I za każdym razem otwierała się na nowej stronie, choć nikt nie dotykał zakładek. Tym razem widniały tam słowa: nie szukaj dowodów, szukaj odpowiedzi. Badania trwały tydzień. Lekarze potwierdzili diagnozę. Uraz był nieodwracalny. Ale dziewczynka chodziła. Bez bólu. Bez pomocy. I z każdym dniem coraz pewniej. Jakby nigdy nie była przykuta do łóżka. Ale najciekawsza była reakcja samego dziecka. Nie dziwiła się. Nie pytała. Czasem tylko powtarzała. On po prostu powiedział, już chodzę. Do gabinetu dyrektora instytutu zapukał ksiądz, którego zaprosili krewni pacjentów. Nieoficjalnie. Wziął księgę do rąk. Przejrzał ostatnie strony. I cicho powiedział. To nie tylko tekst. To przesłanie. Każdemu inne. Ale czytane jest tylko przez tych, którzy szukają nie cudu, a prawdy. Następnego dnia w czasopiśmie naukowym ukazał się artykuł z głośnym tytułem Kiedy milczy rozum, przemawia coś większego. Ale ta historia na tym się nie skończyła. W dniu wypisu w holu zebrały się dziesiątki ludzi. Niektórzy trzymali świece, inni kwiaty. Jeszcze inni po prostu przyszli zobaczyć tę dziewczynkę. I właśnie wtedy wydarzyło się coś jeszcze. Zatrzymała się przed schodami. Spojrzała w górę. I nie oglądając się, zaczęła wchodzić samodzielnie. Krok po kroku. Bez lęku. Bez pomocy. Schodek po schodku. I właśnie w tej chwili w tłumie znów dostrzeżono znajomą sylwetkę.
Starszy człowiek. W brudnym płaszczu. Z plecakiem. Ale oczy jasne, spokojne. Nic nie powiedział. Tylko skinął głową. I zniknął w tłumie. A na drzwiach szpitala ktoś dostrzegł nowy napis. Prosty. Na szkle. Jakby ktoś dotknął ogniem. Ciało można uleczyć. Ale dusza to jej wybór. Lekarze długo dyskutowali o tym przypadku na konferencjach. Ale nawet w protokole zapisano tylko jedno. Spontaniczne przywrócenie funkcji ruchowych. Przyczyna nieustalona. Dziewczynka wróciła do domu. Ale jej droga dopiero się zaczynała. Już się nie bała. I za każdym razem, gdy było ciężko, wracała do tej księgi. I zawsze była tam nowa strona. Na jednej z ostatnich, słowa, które stały się prorocze. Nie pytaj, kim był ten, kto ci pomógł. Pytaj siebie, kim się stałaś po tym wszystkim. I to właśnie te słowa przeczytali później dziennikarze, którzy przyjechali po wywiad. A jeden z nich wyszeptał. To nie tylko historia. To zaproszenie. Rozdział 5. Gdy pomoc miała imię, ale nikt go nie znał. Minęło kilka miesięcy. O tej historii zaczęto mówić nawet w telewizji. Ale im więcej ludzi się o niej dowiadywało, tym więcej pojawiało się pytań. Kim był ten żebrak? Dlaczego właśnie on? Dlaczego zniknął? Dlaczego miał w rękach księgę, której nie można znaleźć w żadnej księgarni? Nagrania z kamer monitoringu nic nie wyjaśniły. Jego twarz była w cieniu. Po tamtym spotkaniu w restauracji nikt go już nie widział. A dziewczynka zmieniała się. Nie tylko fizycznie. Psycholodzy nazywali to duchową transformacją. W jej spojrzeniu pojawił się spokój. W jej krokach siła. Nie bała się już ciemności. Już nie płakała. I co najdziwniejsze, nauczyła się milczeć tak, że w ciszy było więcej odpowiedzi niż w słowach. Pewnego dnia na jej biurku pojawiła się pocztówka. Bez adresu zwrotnego. Bez podpisu. Tylko kilka wersów kaligraficznym pismem. Dopóki są ci, którzy szukają, będą i ci, którzy przychodzą. Nie po to, by się ujawniać, ale by ciebie obudzić. Przeczytała i włożyła pocztówkę do tej samej księgi. Ta znów otworzyła się na innej stronie. Świadectwo to nie głośne słowa. To życie, które się zmieniło. Wtedy zrozumiała, ta historia to nie jej koniec. To jej początek. Rok później zaproszono ją na wystąpienie na uniwersytecie.
Studenci czekali na fascynującą opowieść. Ale ona wyszła, spojrzała na salę i powiedziała tylko jedno zdanie. Czasem ten, kto wydaje się niezauważalny, niesie w sobie odpowiedź, której latami nie mogli znaleźć naukowcy. Po tych słowach zeszła ze sceny. I właśnie w tym momencie ktoś na korytarzu uniwersytetu znów zobaczył tego samego mężczyznę. Płaszcz, plecak, te same oczy. Ale tym razem w rękach nie miał księgi, a papierowy kwiat zrobiony z gazety. Zostawił go na ławce i zniknął. Student, który to zobaczył, wziął kwiat. Rozwinął, a tam fragment z Ewangelii. Kiedy czynisz dobro, nie trąb przed sobą. Bez imienia, bez potwierdzenia. Ale wszyscy, którzy poznali tę historię, czuli, to nie fikcja. Bo cuda nie potrzebują dowodów. Zostawiają ślad w sercu. I jeśli kiedyś czułeś, że świat cię nie słyszy, że nie będzie pomocy, że wszystko stracone, to wiedz. Może gdzieś blisko stoi już ten, który nie potrzebuje imienia. Bo jego siła nie tkwi w tytule, ale w ciszy, która mówi mocniej niż krzyk. Ta historia nie jest o żebraku. I nie tylko o uzdrowieniu. To historia o przemianie. O tym, że wszyscy jesteśmy potencjalną odpowiedzią dla kogoś. I że największa pomoc przychodzi wtedy, gdy nie szukamy chwały, lecz po prostu wyciągamy rękę. Bo ostatecznie nieważne, kim on był. Ważne, kim ona się stała.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.